Kubo? Tak, jajeczko i była noc, tak? Gdzie księżyc świeci, misiu? Tutaj, no. No i co się potem stało? Jak dzień wstał, to co się wykluło z jajeczka? Gąsienica pewnie. A to jest słoneczko, tak. No i co ta gąsienica? Tyle jadła. W poniedziałek jabłuszko. No. Tak, i wszędzie dziureczki zrobiła, tak? Tyle zjadła, że się zrobiła taka gruba, tak? Zamieniła się w kokon. I co z niej wyszło ładnego? Jedną wcześniej, misiu, jedno wcześniej. Tutaj jest. Motylek z niej wyszedł, tak. Ta, słoneczko, tak. No. Tu noc była, księżyc świecił, tak? Gdzie jajeczko jest? Tutaj na listku. Mhm. Tak, nastał dzień, słoneczko zaświeciło i co się urodziło z tego jajeczka? Gąsienica malutka, pokaż ją. Tutaj. I była taka głodna, tak? Tyle rzeczy zjadła. Wszędzie dziurki porobiła, bo zjadła te rzeczy, prawda? Lizaczka zjadła. Kawałek ciasta. No. No i co dalej się stało? No. Mhm. Tam jest ta gąsienica, widzę ją. Tak się objadła, że się nie umiała ruszyć, tak? I co ją bolało? Brzuszek.
I co dalej się stało, misiu? Jaka gruba się zrobiła ta gąsienica? Pokaż nam. Nie, tutaj, misiu, trzeba szukać. Tutaj, gdzie ona się gruba zrobiła? Taka się gruba zrobiła, tak? No a potem się zamieniła w kokon. I co z tego kokonu wyszło? No. A co wyszło z kokonu? Gdzie motylek wyszedł? No gdzie jest motylek?
Piękne.
No taki śliczny motylek. Papa Kubu.